Wielka Brytania. Na przystanku znaleziono tajne dokumenty. Wielka Brytania. Tajne dokumenty znaleziono na mokrej stercie za przystankiem. Akta dotyczące misji okrętu H M S Defender, potencjalnej, agresywnej reakcji Rosji na nią, jak i mówiące o brytyjskiej obecności w Afganistanie znaleziono przy przystanku autobusowym w hrabstwie Kent, podała w niedzielę stacja B B C News, która dotarła do dokumentów. Mają one różne stopnie tajności, w tym jeden o znacznie wyższej randze pod tym względem. Prawie pięćdziesiąt stron dokumentów znaleziono we wtorek wcześnie rano w zawilgoconej stercie za przystankiem autobusowym w Kent. Osoba, która je znalazła, skontaktowała się z B B C, gdy zdała sobie sprawę z ich poufnej treści. Dziennikarze uważają, że dokumenty, które obejmują e-maile i prezentacje w PowerPoint, pochodzą z biura wysokiego rangą urzędnika Ministerstwa Obrony. Rząd oświadczył, że śledztwo zostało wszczęte. Rzecznik Ministerstwa Obrony powiedział, że jeden z pracowników zgłosi utratę poufnych dokumentów obronnych, dodając, byłoby niestosowne, aby komentować dalej. Brytyjczycy uważali, że Rosja może agresywnie zareagować, jak podaje B B C News. W jednym zestawie dokumentów omawiana jest prawdopodobna reakcja Rosji na przepłynięcie okrętu przez ukraińskie wody u wybrzeży Krymu w środę, a drugi szczegółowo opisuje plany ewentualnej brytyjskiej obecności wojskowej w Afganistanie, po tym jak zakończy się tam operacja NATO prowadzona przez U S A. Dokumenty dotyczące niszczyciela H M S Defender pokazują, że Ministerstwo Obrony brało pod uwagę agresywną odpowiedź Rosji w odpowiedzi na to, co określiło jako nieszkodliwy przepływ przez ukraińskie wody terytorialne, z zakrytymi działami i helikopterem w hangarze. W środę ponad dwadzieścia rosyjskich samolotów i dwa statki Straży Przybrzeżnej śledziły okręt, który przepłynął około dziewiętnaście kilometrów od wybrzeża Krymu. Ministerstwo Obrony Rosji oświadczyło, że w związku z wpłynięciem H M S Defender na rosyjskie wody okręt patrolowy oddał strzały ostrzegawcze, a samolot zrzucił bomby w pobliżu niszczyciela, ale rząd brytyjski zaprzeczył, by oddane zostały strzały ostrzegawcze i podkreślił, że okręt znajdował się na wodach ukraińskich, a nie rosyjskich. Większość akta jest oficjalnie poufna, jak pokazują dokumenty. Misja H M S Defender była przedmiotem dyskusji na wysokim szczeblu jeszcze w poniedziałek, a urzędnicy Ministerstwa Obrony spekulowali na temat reakcji Rosji, jeśli okręt przepłynąłby w pobliżu Krymu. Wynika z nich, że w kwaterze głównej Sił Zbrojnych omawiano dwa warianty trasy, jeden z nich opisano jako bezpieczny i profesjonalny bezpośredni tranzyt z Odessy do Batumi, w tym krótki odcinek przez system rozgraniczenia ruchu T S S w pobliżu południowo-zachodniego cypla Krymu, a zgodnie z drugim H M S Defender przepłynąłby z dala od spornych wód.
Pierwsza trasa, jak stwierdzono na jednym ze slajdów, zapewniłaby możliwość zaangażowania się na rzecz rządu ukraińskiego na terenie, który Wielka Brytania uznaje za ukraińskie wody terytorialne. Nakreślono trzy potencjalne odpowiedzi Rosji, od bezpiecznej i profesjonalnej do ani bezpiecznej, ani profesjonalnej. Z kolei druga trasa pozwoliłaby uniknąć konfrontacji, ale wiązałaby się z ryzykiem przedstawienia sytuacji przez Rosję jako dowodu na to, że Wielka Brytania się boi ucieka, co pozwoliłoby Rosji twierdzić, że Wielka Brytania ostatecznie zaakceptowała roszczenia Moskwy do wód terytorialnych wokół Krymu. Jak wskazuje B B C, dokumenty znalezione w Kent potwierdzają, że przejście przez T S S było wykalkulowaną decyzją rządu brytyjskiego o okazaniu wsparcia dla Ukrainy, pomimo możliwego ryzyka z tym związanego. Większość ze znalezionych akta jest oznaczona jako oficjalne poufne, co jest stosunkowo niskim poziomem poufności, ale jeden z dokumentów, zaadresowany do prywatnego sekretarza ministra obrony Bena Wallacea, ma znacznie wyższy stopień tajności i przedstawia wysoce poufne zalecenia na temat brytyjskiej obecności wojskowej w Afganistanie po zakończeniu operacji NATO. Z racji potencjalnego zagrożenia dla stacjonującego w Afganistanie personelu wojskowego, jakie mogłoby spowodować ujawnienie tych informacji, B B C nie omawia treści znalezionych dokumentów.